Powinienem utopić się w skrajności, by nie uciekły ode mnie inspiracje. Powinienem zostać w miejscu, nie zmienić zdania, zamknąć klatce.
Witam was bardzo serdecznie, jesteśmy na Dniach Śremu, ze mną zespół Camping Hill. 1 czerwca <laughs> ukazał się wasz najnowszy teledysk do piosenki Earthquake. Jak wam się podobało na planie filmowym?
No, nasze doświadczenie na planie filmowym to był nasz, jakby nie patrzeć, debiut, bo nigdy wcześniej nie kręciliśmy żadnego teledysku, nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. No i w sumie całe zdjęcia potrwały 3 dni, z czego skleiliśmy 3 minuty teledysku. W ogóle nie spodziewaliśmy się, nie wiedzieliśmy, jak to będzie wyglądało. Wiązało się to po prostu, cały proces kręcenia tego wiązał się z powtarzaniem tych ujęć praktycznie dziesiątki razy. Trzeba było zwracać uwagę na to, jak kto był ubrany, co robił w danym ujęciu, żeby powtórzyć jedno i to samo po prostu jedną sytuację z kilku ujęć. W każdym razie jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co osiągnęliśmy. Jak dostaliśmy surówkę teledysku już sklejone wszystkie te sceny, to zupełnie nas to zaskoczyło. Ja osobiście nie spodziewałem się, że całe te 3 dni zamkną się w tych 3 minutach i będzie to tak dobrze zgrane.
Baby, take me away. Baby, take me away. 'Cause I wanna stay for losing pain. Baby, take me away. Baby, take me away.
Kiedy możemy się spodziewać płytki lub epki?
Wiesz co, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo nie chcielibyśmy zapeszać, wiesz, jak to jest, bywa z obietnicami, bo no wiesz, możemy obiecać to na jesień, a nie wyjdzie to na jesień z przyczyn różnych, dlatego planujemy na jesień wydać to, ale myślę, że raczej może być to rok już 2015.
Jak godzicie studia z koncertowaniem i próbami?
Uj, jak godzimy studia. O, myślę, że studia nam bardzo pomagają w koncertowaniu. Dużo nowych znajomych, <laughs> dużo nowych znajomych poznaliśmy na studiach na pewno, także to pomaga. Jeśli chodzi o próby i o zespół, właśnie obawialiśmy się trochę we wrześniu, że mogą być problemy, ale weekendowo staramy się robić próby i dajemy tutaj radę na pewno.
Hey, you, my friend, Now he's walking around on the boulevards like me at time.
Gdzie możemy się was jeszcze spodziewać? Gdzie będziecie grali?
Na sezon wakacyjny mamy zaplanowany tak naprawdę tylko jeden koncert. Będzie to w Kórniku w sierpniu. Skupiamy się na razie na tworzeniu materiału, ale jesienią na pewno znowu odpalimy z koncertami.
Dziękuję bardzo za wywiad i życzę wam samych sukcesów.
Dzięki serdecznie.
Dziękujemy bardzo!
Zapraszamy na koncerty.
Woo!
Dziś w klubie będzie bang, ej!
Będzie bang!
Dziś w klubie będzie bang, ej!
Dziś w klubie będzie bang!
Dziś w klubie będzie bang, ej!
Dziś w klubie będzie bang! Pozdro 600!
Na rejonie!
Dzięki wielkie.
Everybody sees and everyone agrees that you and I are wrong, and it's been way too long. Take it as it comes and be thankful when it's done. There's so many ways to act, and there's many shades of black.